Chyba poszło ogółem fajnie.
Dobrze, a to tobie?
Moc matfizu, dobrze chyba.
A, bo wy wszyscy matfiz, okej. A mówiliście, że ktoś jest human.
Tam są, tam
A, tu. Idziemy do humana. Cześć wam. Powiedzcie, albo powiedz, jak ci poszło?
No poszło optymalnie, myślę, że zdam. Niektóre zadania były trudne.
I celujesz w jaki przedział procentowy?
50% myślę. No, mam nadzieję.
Ważne, że zdane.
Tak, ważne, że zdane. Teraz już luz przed angielskim, więc będzie dobrze, myślę.
Powiedzcie, jak wam poszło?
No dobrze. Stówa chyba będzie.
Stówa, poważnie? Czyli łatwa była.
Jednego zadania nie byłem pewny, ale z tego, co mi mówili, to chyba dobrze zaznaczyłem.
A koledzy?
Ja tutaj podobnie, ale to jednego nie zrobiłem.
Mhm.
Ja też wątpliwości tam jedno zadanie miałem w większości, ale raczej dobrze będzie.
No ja zrobiłem takie najprostsze, najgłupsze błędy, ale to nie będzie źle.
No dobrze, słuchajcie, a jakie plany na przyszłość?
Studia.
Okej, a jaki kierunek?
Coś z informatyką. Ja jeszcze nie wiem za bardzo.
Ja informatyka stosowana będę studiował. Znaczy takie są plany.
Okej.
Zależy od wyniku matur.
A teraz jakby czego się boicie najbardziej? Bo kolejne przedmioty, angielski, jakieś inne przedmioty rozszerzone?
Ustnego, polskiego.
Okej.
A z angielskim to już łatwo będzie.
No w sumie też ustny polski.
Dobra.
No ciężka może być matura rozszerzona z matematyki.
Mhm.
Matematyka rozszerzona, no i trochę ustny polski.
Tak? Jakie były pytania w ogóle w tym roku? Spodziewałeś się jakichś trudniejszych? Czy?
Nie, nie spodziewałem się, w zasadzie niczego się nie spodziewałem, a poszło całkiem nieźle.
A co cię zaskoczyło?
Nic, no było to co zawsze w zasadzie na wszystkich próbnych, które przerabialiśmy. Nie?
Okej, a na jakim profilu się uczyłeś?
Na Matangu.
Aha,
także mieliśmy rozszerzoną matmę, ale ja jakimś orłem nie byłem, także nie wiem, strzelam między 70 a trochę więcej może. Może jak się uda, to było fajnie.
Przychodzisz z takiej zupełnie innej strony jakby.
No bo byłem na fajce.
<laughs> Okej. I powiedz mi, coś cię zaskoczyło?
Zadanie optymalizacyjne ostatnie, bo nie potrafiłem złożyć z tego funkcji, ale tak to jest okej.
Okej, jak celujesz, że ile będziesz miał procent?
No jak będzie powyżej 50, to będę zadowolony.
Jak poszedł polski?
Polski poszedł fajnie. Dwa tematy były całkiem fajne. Jeden był o relacjach międzyludzkich, a drugi o buncie. I myślę, że polski spoko. Chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź. Dobra chłopaki, jak obstawiacie procentowo, jak wam poszło?
No, 80 kilka procent.
100%.
30 będzie, ale nie jestem pewny.
A wczoraj na języku polskim?
No tak z 50.
No byleby zdać.
No, polski był miarodajny, 50% będzie.
Czyli w miarę spoko, każdy zda.
No jak jemu karniaka nie zaliczą, to Tak.
no może.
No teraz kardynałów można walić ile się chce,
To może za.
Raczej zdane.
Pan nie jest ekspertem od matmy.
Natomiast uczniowie co mówią, jak wychodzili?
Nie rozmawiam jeszcze z nimi na temat matematyki, na temat polskiego tak. Są zadowoleni.
Okej. Ten polski gdzieś zaskoczył, bo te tematy były takie dość uniwersalne.
Oczywiście, że formuła ogólna dla każdego. Także każdy może sobie dobrać teksty, które przeczytał albo zna z opracowań i nie powinno być źle.
Było w miarę przyjemne. Myślę, że 75 plus będzie.
Jakieś plany na przyszłość związane z matmą, czy raczej?
Zobaczymy po wynikach, ale powiedzmy, że jakieś plany są.
No co, no fajnie jest. No.
Tak? Łatwo było, czy?
Ale trudno na pewno nie było. W porównaniu do tamtych lat to łatwiejsze.
Zwłaszcza ten 2016 rok się wydawał taki był ciężki ten egzamin maturalny z matematyki, a w tym roku rzeczywiście takie zadania dopasowane.
Takie, że jeżeli ktoś naprawdę się postarał, to może liczyć na dużą ilość procentów.
Jak obstawiacie jakby procentowo ile?
Około setki, nie?
Ja tak 60-75.
Ja też jest coś koło 60, 70 może, jak dobrze będzie.
A tu kolega koło setki, tak? Czyli ty jakoś przyszłość wiążesz z matmą?
Z ekonomią? Być może prędzej. Potrzebuję po prostu dobrego wyniku, żeby się na studia dostać.
Kurczę, no z matmy nie jestem najlepszy, ale też nie była jakaś ciężka, było dużo zadań takich, no tak naprawdę na myślenie nawet nie trzeba było liczyć. W otwartych był większy problem, ale matura całkiem nawet przyjemna z tej matematyki, jak na kogoś, kto się uczył dzień przed.
A jak oceniasz trudność tej matury?
Łatwa. Porównując z poprzedniej arkusze to łatwa, mega łatwa, no.
Tak? Okej. Ile myślisz, że będziesz miał procent?
Mi się wydaje, że więcej niż 80, mniej niż 95.
To ładnie. To ładnie.
Raczej.
Nic. Nic.
Wszystko umiałyśmy.
Wszystko było proste.
Serio?
Mhm.
A na jakim profilu się uczyłyście?
Matwis.
Aha, okej.